Renty i emerytury będą wypłacane w terminach bez opóźnień. Placówki Zakładu Ubezpieczeń Społecznych realizują obowiązki wynikające z przepisów prawa. Bezpieczne są także wypłaty trzynastych emerytur, ale także wszystkich innych świadczeń, których realizacja jest prowadzona bieżąco i zgodnie z planem. Pomimo ograniczeń, które wynikają z zaleceń służb sanitarnych, placówki ZUS na bieżąco realizują wszystkie wypłaty świadczeń. Tak więc nie chodzi tutaj tylko o emerytury i renty, ale także o inne świadczenia, na przykład zasiłki pogrzebowe, opiekuńcze czy chorobowe. Nie są zagrożone też wypłaty trzynastek. Trzynastki będą wypłacane z urzędu, nie będzie więc trzeba składać wniosków o ich przyznanie. Większość osób otrzyma trzynaste emerytury wraz z kwietniową emeryturą lub rentą i trzynaste świadczenie będzie przysługiwało osobom, których prawo do emerytury lub renty istniało trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku.